Witajcie w firmie Lorenz Szkolenia i Coaching dla firm. Zen Prezentacja. Wiecie, ile dziennie wygłaszanych jest nudnych prezentacji? Być może macie w tym niestety swój udział. Większość osób, kiedy dowiaduje się, że ma poprowadzić jakąś prezentację, jakieś wystąpienie, ma trzy skojarzenia. To jest nudy, stres i trudności. Prezentacje zwykle są nudne, ponieważ w większości przypadków wkłada się na slajdy tekst, a potem prezenter odczytuje ten tekst ze slajdów. Prezentacja wywołuje też stres i to zarówno przed, kiedy czekamy na to wystąpienie, jak i duży stres w trakcie, o tym mówi niemal każdy. Prezentacja kojarzy się nam z trudnościami. Przede wszystkim jest to brak aktywności uczestników albo trudni uczestnicy, czy też trudne sytuacje. Tak jest dziś, ale tak nie musi być. Zen prezentacji nie jest techniką przygotowania prezentacji, ale pewną koncepcją bycia z prezentacją i z uczestnikami tu i teraz. Stan pożądany kojarzy nam się z innymi słowami. To jest ciekawość i przekonanie uczestników zamiast nudów. To, co mówimy, jest ciekawe, a ludzie chcą tego słuchać i stają się przekonani do naszej koncepcji. Zamiast stresu mamy optymalny poziom stresu, to znaczy taki poziom, który zapewnia nam właściwą mobilizację do wykonania tego zadania, a zamiast trudności mamy zaangażowanie uczestników i współpracę. Jak do tego doprowadzić? Nasza koncepcja Zen prezentacji oznacza zupełnie inne podejście do prezentacji. Na pewno nie otwieramy komputera i nie odpalamy PowerPointa po to, żeby wrzucać tekst do slajdów. Robimy coś zupełnie innego. Pięć ważnych zasad. Analogowe planowanie, opracowanie głównego przekazu, czyli jednego zdania, które odda istotę tej prezentacji. Przygotowujemy test windy, czyli w maksymalnie trzydziestu do czterdziestu pięciu sekundach przedstawiamy ludziom koncepcję naszego wystąpienia, tego, co chcemy im przekazać. I to musi być na tyle ciekawe dla tych osób, bo po wysłuchaniu testu windy osoba, uczestnik naszego spotkania musi nam powiedzieć tak, chcę dalej Ciebie słuchać.
Czwarty krok to jest przygotowanie głównej ramy prezentacji, to znaczy dwudziestu slajdów, które maksymalnie będą wyświetlane każde dwadzieścia sekund, co daje sześć minut czterdzieści sekund. W sześć minut czterdzieści sekund muszę przekazać moją koncepcję. To jest o wiele więcej aniżeli czterdzieści pięć sekund, ale nadal jest to trudność. Nie wiem, czy wiecie, że mistrzowie prezentacji przygotowują prezentację sześć czterdzieści w trybie automatycznym. dwadzieścia slajdów, z których każdy zmienia się co dwadzieścia sekund, automatyczne przewijanie slajdów, a prezenter nawet nie patrzy na slajdy. To jest naprawdę wysoki poziom mistrzostwa, ale każdy z Was może go osiągnąć. I dopiero wtedy, kiedy mamy opracowaną koncepcję prezentacji, czy naszego przekazu bardziej, dopiero możemy otworzyć komputer i włączyć PowerPointa albo Keynote. Chcecie tak występować? Chcecie, żeby prezentacja stała się niemal ulubionym środkiem przekazu? Bądźcie koniecznie na naszym szkoleniu. Piszcie i, i dzwońcie, żeby dowiedzieć się, kiedy będzie szkolenie Zen prezentacji. Czekamy na Was. Cześć!